Cześć wszystkim, tutaj Krypto Kozak, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj materiał będzie poświęcony bardzo fajnej, praktycznej i prostej w obsłudze, co jest bardzo istotne, aplikacji Swissborg. Nie będziemy tutaj mówić o, o, o tokenie, oczywiście też wspomnimy, natomiast nie jest to przedmiotem dzisiejszych rozważań, który oczywiście dał sowicie zarobić tym, którzy weszli kilka miesięcy temu. Ja przyznam szczerze, tą aplikację mm, odkryłem niedawno, zacząłem z niej korzystać jakoś, jako jakieś tam uzupełnienie um, portfela, tak to nazwijmy. Aplikacja jest bardzo fajna, bardzo przejrzysta, prosta w obsłudze. To, co jest bardzo ciekawe, to to, że aplikacja jest i posiada w sobie tak jakby wiele, wiele funkcji analitycznych, jak i informacyjnych. O, to jest bardzo fajne, że, że, że są tam zakładka newsy, gdzie można sobie poczytać co ciekawego, bo w obecnym świecie naprawdę krypto bardzo ciężko tak jakby pozyskiwać jakieś informacje w jednej pigułce. Żeby być na bieżąco, trzeba śledzić w wielu miejscach, bo ten rynek jest olbrzymi, bardzo potężnie się rozwija i, i naprawdę, żeby być na bieżąco, trzeba te informacje korzystać, wyszukiwać w wielu, wielu miejscach. Także, także tutaj za chwileczkę pokażę Wam i opowiem, co w tej aplikacji można zrobić, jak ją można wykorzystać zarówno dla nowych, jak i zaawansowanych, czy inaczej można powiedzieć starych wyjadaczy kryptowalutowych. Na koniec oczywiście nie byłbym sobą, gdybym Wam tutaj nie przedstawił możliwości zarobienia nawet stu dolarów, chociaż oczywiście obstawiam, że większe prawdopodobieństwo będzie zarobienie około pięćdziesięciu, natomiast jest tam tak jakby przedział, ale jest to pewne, po prostu trzeba założyć konto i, i spełnić jeden warunek, o którym zaraz Wam powiem. Tu jest miejsce na reklamę. Oczywiście zapraszam serdecznie do łap-, dania mi łapki w górę, co będzie mnie motywowało do wyszukiwania dla Was ciekawych, fajnych projektów, jak i okazji inwestycyjnych w świecie kryptowalut. Oczywiście, jeżeli subskrybujecie dodatkowo mój kanał, macie w pierwszej kolejności do nich dostęp. Czasami niektóre materiały są tylko na kilka dni, bo jakaś tam okazja inwestycyjna pojawi się w konkretnym czasie i, i czasami znalezienie tego materiału po kilku dniach po prostu będzie za późno. A tak masz powiadomienie, oglądasz, zarabiasz i, i następny, <laughs> że tak powiem. Dobra, to tyle kryptoreklamy. Oczywiście wszystkie informacje, które tutaj w moim, na moim kanale przedstawiam, nie są poradą inwestycyjną. Wszelkie inwestycje, które mm, ponosicie i mm, robicie na, na własny rachunek i podejmujecie własne ryzyko. Natomiast ja oczywiście staram się tutaj Wam przedstawiać jakieś smaczki, z których albo skorzystacie, albo nie. Dobra. Tak jak Wam powiedziałem, aplikacja jest na, na telefon, natomiast ja tutaj Wam pokażę, no tutaj na początek, tak tytułem wstępu, odnośnie informacji, ile można było zarobić na, na tokenie Swissborg w ciągu ostatniego roku, no to jak widzicie cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem procent, podczas gdy w ostatnich trzydziestu dni projekt staniał prawie trzydzieści procent, co jak widzicie ten zysk byłby tu jeszcze, jeszcze dużo, dużo większy. No ale taki jest, taki jest aktualnie rynek małych, małych projektów, chociaż to nie jest już mały projekt, bo projekt obił się, był w pierwszej setce kapitalizacji, natomiast teraz po, po z tej setki wypadł, ale jest blisko gdzieś tam, o, mamy sto trzecie miejsce, więc on tam gdzieś obija się, wraca, spada, gdzieś jest tam w okolicach setnego, setnego miejsca. Natomiast już przechodząc do, do aplikacji Swissborg, to tutaj tak jakby sama aplikacja jest bardzo prosta, nie ma co tutaj, że tak powiem, się nad nią roztrząsać, natomiast chciałbym Wam powiedzieć, jakie są tutaj możliwości inwestycji. Generalnie w aplikacji możemy przechowywać kryptowaluty, handlować nimi oraz je lokować. I to jest bardzo fajna opcja, ponieważ jak widzicie, oczywiście te, te stopy się zmieniają, natomiast, natomiast przykładowo osiemnaście zero trzy na E T H u, na Etherze i trzydzieści siedem na U S D C. Więc są to bardzo fajne stawki, które, które ciężko pewnie znaleźć konkuren-, u konkurencji. No może da radę, ale, ale na pewno warto jako dywersyfikację również, również z tego posiadać. Natomiast dobra, od początku. Generalnie to, co jest istotne, Swissborg oferuje, przynajmniej tak, tak, tak nas informuje, najlepsze ceny i płynność z kilku giełd, czyli jest podpięty pod kilka giełd. Jak widzicie tutaj Binance, H I T B T C, L MAX, Kraken.
I, i po prostu dokonując, my dokonując transakcję, wybiera dla nas najlepszą ofertę z, z danej giełdy, co jest super, żeby nie bawić się w kilka giełd. Oczywiście warto mieć konta na kilku giełdach, bo nie wszędzie wszystko jest, o czym już mówiłem w poprzednich moich kilku materiałach. Natomiast no też nie przesadzajmy, nie popadajmy w paranoję, posiadając konta na piętnastu czy dwudziestu giełdach, bo, bo to nie o to, nie o to chodzi. Także, także to jest na pewno niewątpliwie duży plus, a taka oszczędność, zwłaszcza na kwotowaniu mniej popularnych pro-, projektów, no nie zawsze kupujemy coś, Bitcoin, Ether, czy nie wiem, U S D, Tether, Bitcoin, no chodzi mi o te główne pary walutowe, gdzie te spready są minimalne, ale czasami jeżeli kupujemy coś mniej, mniej popularnego, no to wtedy ta oszczędność może być korzystać z jednej giełdy, a nie akurat z drugiej. Także to jest ich, to jest ich jedna z, z przewag i z, z dużych zalet, unikalne pary. No to tutaj wiadomo, mając kilka giełd możemy różne komponować pary tradingowe. Co jeszcze? Fajny mają, no ale to jest tak jakby, może to nie, niczym się tutaj nie wyróżniają aż tak bardzo. Natomiast chodzi o fajne podsumowania, statementy, raporty i tak dalej. Fajne rzeczy można tutaj wyciągać. Żadnych ukrytych opłat, więc, więc no tutaj jest no tak jak być powinno, zero gwiazdek, to, to nie banki, tylko rynek, świat i kryptowaluty, gdzie nie ma haczyków, a przynajmniej być nie powinno. Analizy, więc tutaj, tutaj to, co Wam mówiłem, różne, różne predykcje, różne, różne wskaźniki, estymatory, Swissborg Indicator, tak zwany Community Sentiment. Także tutaj są, są różne, różne, różne wskaźniki, które mogą nam podpowiedzieć, czy w danym momencie, jeżeli chcemy coś zatradować, czy zrobić to w danym momencie, czy może trochę, trochę poczekać. Co tutaj mamy jeszcze ciekawego, co chciałem Wam pokazać i przedstawić. No generalnie tutaj macie, nie podepnę się w tym momencie pod moją aplikację, natomiast mamy tutaj print screena, jak to mniej więcej wygląda.
Generalnie wszystko bardzo przejrzyste, widoczne, więc no tutaj tak jakby na tym nam zależy, tak, żeby było wszystko widoczne, przejrzyste i, i łatwo, żeby się wszystko, wszystko sprawdzało. I teraz oczywiście giełda, no to, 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 to jest jedna kwestia, tak, czyli, czyli tutaj oni posiadają podpięcie pod kilka giełd, dzięki temu mamy lepsze kursy. Natomiast druga rzecz jest taka, czyli możliwość lokowania niektórych z tokenów, które, kryptowalut, które na tej aplikacji są. Oczywiście ta aplikacja będzie się rozwijała, będzie się pojawiało coraz więcej kryptowalut, natomiast w tym momencie w tym momencie mamy do, do wyboru, znaczy mamy możliwość przechowywania U S D C, czyli no jeden z podstawowych stablecoinów, Swissborg, Ether, Bitcoin i Binance Coin. Tak jak tutaj widzimy, oczywiście te, te stopy się zmieniają, więc na temat nie, nie, nie jestem w stanie Wam sprawdzić, czy, czy są aktualne i pewnie wtedy jak Wy będziecie ten materiał oglądać, mogą się tutaj już zmienić, jeżeli chodzi o aplikację, natomiast tak jakby są podawane dwie stopy, standard i premium. Jeżeli chodzi o standard, no to jest stawka, która dotyczy każdego, każdego użytkownika aplikacji, natomiast mamy możliwość posiadania stawki premium. Natomiast jeżeli chodzi o stawkę premium, żeby stać się, tak jakby mieć możliwość korzystania z tych stawek premium, musimy mieć alokację Swissborga na no, dość wysokim poziomie, bo, bo z tego co pamiętam, to musi być równowartość bodajże, równowartość bodajże jednego bitcoina albo coś koło tego, więc no generalnie, generalnie jest to dużo. Natomiast, natomiast no nawet pomijając, pomijając ten, ten, ten pakiet premium, nawet posiadając na Etherze stawkę sześć jedenaście czy, czy, czy na stablecoinie kilkanaście procent, jest to, jest to przyzwoita stawka, gdzie oczywiście są projekty, które też podobną stawkę oferują, natomiast, natomiast ja zawsze będę podkreślał, dywersyfikacja jest bardzo istotną kwestią, którą, o której trzeba pamiętać. Bezpieczeństwo i dywersyfikacja.
Tak, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o kolejne kwestie, no tutaj macie informację, że nawet od dziesięciu euro można tutaj już skorzystać z aplikacji, tak, czyli w niej zainwestować dziesięć euro i, i, i już będzie wszystko śmigało. Um, no tutaj mamy Smart Yield, z tego nie korzystałem. No i bezpieczeństwo, że dwadzieścia pięć procent zwrotu trafia do jakiegoś tam programu bezpieczeństwa, które ma zwalczać potencjalne ryzyka. Tak jak widzicie tutaj ten smart, ten Smart Yield Wallet optymalizuje się i tutaj jest w co inwestują i, i z czego i jak generują, generują dochód. Tak, i, i, i to na tym, na tym polega, na tym polega to inwestowanie tutaj w, w, w te krypto. Dobra, to, to jest to. Jeżeli chodzi o, o może o token, to sobie mm, nie będziemy tutaj jakoś się nad tym roz, roz, rozwadniać. Natomiast przejdźmy na koniec może, bo to jest istotne i to Wam obiecałem. A może jeszcze zanim przejdziemy do tego, jak, jak tutaj otrzymać nawet te sto dolarów, to tylko Wam potwierdzimy, ile musimy mieć. Ok, musimy mieć pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy Swissborgów. Więc, więc no, jak widzimy, jest to dość dużo, natomiast no, jeżeli ktoś ma takie możliwości, to na pewno i chce tyle zainwestować, na pewno, na pewno warto. Dobra, teraz Wam pokażę, bo, bo aplikacja fajnie marketingowo się rozwija pod tym względem, że zachęca do proponowania swoim użytkownikom już istniejącym rozprzestrzeniania się wśród swojej jakiejś tam najbliższej społeczności tego projektu i, i rejestrując się z linka, który macie pod filmem, możecie mm, otrzymać dodatkowe, dodatkowo nawet sto, przepraszam, nie dolarów, a euro, co jest istotne. I tu nawet teraz dopiero odkryłem ten błąd, natomiast jest to in plus, bo euro lepiej stoi niż dolar. Natomiast jest warunek taki, musicie się zarejestrować z linka i zasilić, zasilić aplikację mm, Jak widzicie, kwotą pięćdziesiąt euro bądź więcej, albo równowartością w tej walucie. Czyli jest to, nie jest to kwota, która tutaj zwala z nóg w większości, więc jeżeli ktoś zamierza przetestować sobie tą aplikację, a przy okazji zainwestować pięćdziesiąt euro i otrzymać mniej więcej drugie tyle, bądź nawet więcej, bo to jest, dostaniemy ticket, który jest taką zdrapkę, którą i otrzymujemy od jednego euro do stu euro. Powiem Wam tak, średnio jest to gdzieś tam pięćdziesiąt z kawałkiem, tak wychodzi. Przyznam szczerze, że no tam znam kilka osób, które się już tak jakby zarejestrowały. Nikt nie dostał nigdy euro. Też przyznam szczerze, że niestety stu euro też nie słyszałem, natomiast gdzieś tam w okolicach pięćdziesięciu sześćdziesięciu euro jest, jest. Czyli tutaj tak jakby inwestujecie pięćdziesiąt euro, dostajecie drugie mniej więcej pięćdziesiąt bądź więcej i wtedy możecie oczywiście od razu wypłacić. Nie ma tutaj żadnych w tym momencie ograniczeń, więc link macie pod spodem, możecie się zalogować, przetestować aplikację, a przy okazji no, zarobić dniówkę, tak to nazwijmy. Więc podsumowując, aplikacja służy do przechowywania krypto, na razie tych głównych Bitcoin, Ether, no, Binance Coin, Stablecoin, U S D C, natomiast jest ich tam jeszcze kilka innych, oczywiście Swissborg. Można tradować na mając kursy z kilku giełd, można depoz-, deponować część z tych krypto, o których wspomniałem, na przyzwoitej stopie zwrotu, jeżeli nawet nie jest się tym klientem premium. I co więcej, no i generalnie można, można tutaj zarobić poprzez założenie nowego konta. E, oczywiście nie będę tutaj ukrywał, że za, za zarejestrowanie się z, te, z mojego linku również ja taką zdrapkę dostanę, natomiast no jak wiecie, nie jest to żadną tajemnicą, nie zamierzam tego ukrywać. Środki zostaną przekazane na rozwój kanału i dzięki temu będziemy, będę mógł w stanie wyszukiwać Wam kolejnych ofert, także mm, i okazji inwestycyjnych, ale tutaj tak jakby skupiamy się na praktyczności tej aplikacji, bo naprawdę fajnie, fajnie idzie to w dobrym, w dobrym kierunku. Także mm, to tyle na, na ten temat. Dajcie znać, jak Wam spodobała się ta aplikacja i, i tyle. Także trzymajcie się, dzięki wielkie i do następnego razu. Zapraszam na kolejne materiały, które pojawią się wkrótce. Cześć.